I jeśli już się chce mieć ten moduł full black, estetyczny, na ładnym dachu, na ładnym domu, jak najmniej ingerować w krajobraz swojej posesji, no to już warto mieć ten full black pełny, czarny, bez tych szynoprzewodów z przodu.
No dobrze, ale to nie jest tylko estetyka, czy tylko estetyka?
Nie, no oczywiście, że nie. Tak jak wspomniałem, estetyka to jest efekt uboczny. My mamy tutaj szereg zalet technicznych, które docelowo prowadzą do tego, że ten moduł generuje więcej energii w ciągu roku. Natomiast ta estetyka jest, zwłaszcza dla instalacji domowych, też y, ważnym tematem, który można poruszyć.
Powiem Ci, że tak.
To tak, montaż mechaniczny modułów się zakończył.
A to...
Jak ci się, jak ci się podoba?
Jeszcze, jeszcze nie podłączone.
Jak ci się podoba? Tak, na efekty, produkcję musimy poczekać.
Poczekamy. No, dzisiaj co prawda świeci słońce, więc jakby chłopaki podpięli, ale nie podepną, bo nie zdążą. Powiem Ci tak, ty, fajne one są. Jakby na przykład mieć taki dach całkowicie ciemny, no tak jak u mnie na przykład, ten mój, mój dach, nie? On jest ciemny, jakby miały być na dachu, aczkolwiek ja osobiście wolę jednak grunt. Nie, nie wiem, jakie ty masz zdanie na ten temat. Wolę grunt,
No, bezpieczniejsza opcja na pewno, aczkolwiek nie każdy ma taki komfort jak ty, że może sobie zamontować je na gruncie.
że mogę sobie wybierać. No, ale najlepsze jest to, że nie wiem, czy wy to widzicie, ja wam spróbuję to pokazać, ale prawie nie widać tych yy, plasterków krzemu. Są tam malutkie takie przerwy pomiędzy, ale tak z daleka, tak jak stoimy w, w tej odległości, a jesteśmy jakieś pięć metrów od instalacji, no to po prostu jedna wielka powierzchnia czarna.
No i, i przede wszystkim nie widać ścieżek szyn, czyli elementów przewodzących na przodzie ogniwa.
No. Bartek, a tak mniej więcej, między topconami a y, tymi mm, backkontaktami waszymi, wasze longi back contact i wasz longi Topcon.
Mhm.
Jaka to może być różnica uzysku rocznie? Mniej więcej, bo pewnie macie to policzone.
Tak, mamy właśnie też tutaj, ta instalacja jest po to, żeby to zobaczyć w rzeczywistości, w Polsce, porównać na prawdziwych danych z falowników. Natomiast to, co mamy policzone i na podstawie symulacji w programach komputerowych, i też już na podstawie instalacji testowych w Chinach, to jest na poziomie od pięciu do dziesięciu procent.
Ok.
Zależy od scenariusza, zależy od y, okresu roku nasłonecznienia, ale tak średnio między pięć a dziesięć procent.
pięć do dziesięciu procent między waszymi Topconami a waszymi backkontaktami.
Tak, między, między naszymi backkontaktami, czyli tym, co tutaj u Ciebie montujemy, i między naszymi y, modułami w technologii Topcon, które też są modułami bardzo dobrej jakości, jakości longi.